Wojciech Chromy, kłaniam się. Naszym gościem jest Justyna Szostek, dyrektor Biura Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej i przewodnik turystyczny. Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa w ten piękny dzień.
Pani już po urlopie?
No, znajomi mówią tak trochę przekornie, że ja jestem całe życie na wakacjach, na urlopie, bo mieszkam w takim regionie. Natomiast de facto jestem przed urlopem, w tej chwili trwa pełnia sezonu, więc mamy co robić.
A mogę zapytać, czy w kraju, czy za granicą ten urlop będzie?
W kraju.
W kraju.
Koniecznie w kraju i jeszcze mało tego powiem, na Warmii i Mazurach.
Pytam dlatego, że z danych Polskiej Organizacji Turystycznej trochę cyferek wynika, że siedemdziesiąt procent Polaków planuje co najmniej jeden wyjazd wakacyjny w tym roku i sześćdziesiąt sześć procent z tej grupy na urlop wybiera Polskę, ale ubiegłoroczne dane GUS-u pokazują, że Warmia i Mazury były dopiero na dziesiątym miejscu z szesnastu regionów w kraju pod względem wykorzystania turystycznych obiektów noclegowych. Mazury cud natury, co jest nie tak?
Myślę, że to jest przyczyna jest złożona. Statystyki mm, są po coś robione i oczywiście one są ważne. Natomiast ekonomia, pandemia, te ostatnie lata, to co się wydarzyło za granicą, zmieniają też potrzeby, jeżeli chodzi o podróżowanie. A druga rzecz, poprzez otwarcie się na, na świat, można powiedzieć, zmieniliśmy też swoje sposoby wybierania destynacji. Jesteśmy bardziej ciekawi, otwarci, ale też wiem, że ta ciekawość w pewnym momencie jest zaspokajana i powroty do nas na Warmię i Mazury następują. Także mamy swoich wiernych fanów, którzy mają prawo do tego też, żeby zobaczyć coś innego i potem wrócić do macierzy, można powiedzieć.
No właśnie, mamy jeziora, lasy, zabytki, mamy bazę. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o turystykę, to mamy wszystko, oprócz właśnie tych wielu turystów, których byśmy chcieli mieć. I na hotelarze pewnie by chcieli mieć.
No przede wszystkim baza noclegowa, ale nie tylko, bo to jest system naczyń powiązanych, to jest i gastronomia, i usługi wszelkiego rodzaju, sklepy nawet takiej podstawowej potrzeby, czyli spożywcze chocia, chociażby, korzystają na tym właśnie, że turyści są. Takim magnesem, który myślę, że przyciąga ostatnimi laty, oprócz tego, co mamy w naturze jakby podarowane, to są bardzo ciekawe wydarzenia, które szczególnie w okresie od czerwca do sierpnia u nas się dzieją.
No jesteśmy na trzy dni przed inscenizacją Bitwy pod Grunwaldem, która gromadzi co roku dziesiątki tysięcy turystów, widzów.
No i to jest na pewno jeden z wielu naszych magnesów, ten tutaj akurat datowo naj, najbliższy, ale kanał Elbląski, który również akurat może nie jako wydarzenie, natomiast jako atrakcja na skalę światową też cały czas przyciąga gości.
Mamy Mrągowo, które jest miasteczkiem festiwalowym, ale również Olsztyn, w którym dzisiaj jesteśmy, też ciekawe wydarzenia oferuje. I, ale i też wydarzenia sportowe typu Rajd Polski, który w ostatnimi czasy przyciągnął ponad dziewięćdziesiąt procent jakby obłożenia bazy noclegowej akurat w najbliższej okolicy, ale to nie tylko pięć kilometrów od Mikołajek, tylko znacznie, znacznie dalej. Także każdy z nas robi co może, żeby tych turystów było więcej. Natomiast tak jak mówię, moda na to, żeby być gdzie indziej, też jest czasami istotna u turystów, ale ja wierzę w to i też to widzimy, że turyści wracają. Druga rzecz też jako regionalna organizacja turystyczna, no, odpowiedzialni za promocję regionu, widzimy zmiany, jeżeli chodzi na przykład o przyjazdy gości zagranicznych. Kiedyś to był gość z Niemiec jako dominujący. Jeszcze piętnaście dziesięć lat temu to były te wycieczki sentymentalne. W tej chwili na przykład z ciekawostek zamiast dużej ilości grup, bardziej indywidualny ruch turystyczny z Niemiec obserwujemy i bardzo znaczącym rynkiem dla nas zaczyna być rynek czeski. Liczby rosną, szczególnie Czesi upodobali sobie na ten moment tą naszą pomorską jakby i zachodniopomorską część.
No morza swojego nie mają, tak.
Morza nie mają, nie muszą mieć Chorwacji zawsze. Chorwacja zresztą dla nich jest w tej chwili też już droga, Polska jest dla nich tańsza. Natomiast bardzo są ciekawi tego, co się dzieje w Polsce, bo oni tą Polskę tak naprawdę w ciągu ostatnich pięciu lat odkryli. Także myślę, że Czesi będą w następnym roku też uzupełniali naszą bazę.
No właśnie, ale nie zawsze pogoda jest taka, jaką byśmy chcieli. Czasami jest kapryśna, tak jak wczoraj. Burza mogła przestraszyć i żeglarzy, i mogła przestraszyć tych, którzy gdzieś tam biwakują pod namiotami. A z kolei jak jest upał, to mamy sinicę, tak jak chociażby teraz w Olsztynie.
Nie ma złej pogody. Nigdy nie ma złej pogody, tylko trzeba się odpowiednio do tego nastawić i um, przygotować, jeżeli chodzi o ubiór i przede wszystkim nasze wewnętrzne nastawienie. E, mm.
Mówię to dlatego, że ktoś może pomyśleć, no po co mam się tutaj pchać, jak mogę pojechać do Turcji na przykład, która jest w tej chwili najbardziej obleganym pols- polskim kierunkiem, jeżeli chodzi o naszych turystów.
Mhm. Czy jeżeli ktoś oczekuje rzeczywiście stabilnej pogody, zawsze trzydzieści pięć plus, no to tutaj absolutnie żaden region w Polsce nie będzie mógł z tym konkurować. Natomiast właśnie wracając jeszcze na chwilę do Czechów, Czesi kiedy przyjeżdżają do Polski, nad morze, morze nasze nie jest wcale ciepłe przecież, oni nie szukają tego, żeby kąpać się w ciepłym morzu, tylko żeby pochodzić, pozwiedzać, również wejść do wody, ale nie jest to clue. I myślę, że taki turysta w Polsce, no, każdy turysta zresztą w Polsce powinien się nastawić na tą niestabilność, szczególnie, że te zmiany są totalnie od nas niezależne i ten rok do roku jest inny. Ja mam co roku od znajomych pytania takie, którzy wybierają się na przykład na Warmię Mazury, Justyna, powiedz mi, czy w tym roku są kleszcze? Ja mówię, kleszcze są, były i będą. Więc kwestia komary również. Więc jeżeli się jedzie w takie miejsca, to albo człowiek się trzeba zabezpieczyć, albo nastawić, że to jest nieodzownym po prostu elementem tutaj wypoczynku i szukać po prostu sposobu na dobre spędzenie czasu.
Pani sama mi powiedziała przed rozmową w studiu, że trudno jest prognozować po dwóch tygodniach wakacji zaledwie, jak będzie wyglądał ten sezon, ale jest pani również przewodnikiem. Czy pani dostrzega jakieś zmiany? Czy rzeczywiście tych turystów może być w tym roku więcej?
Na pewno dostrzegam zmianę w potrzebach osób, które przyjeżdżają, kiedy oprowadzam. Jest większa świadomość, jest większa ciekawość i to cieszy, bo ludzi świadomych zawsze jest potrzeba, myślę, że w takich sytuacjach.
Większa ciekawość tych miejsc, historii, czy większa ciekawość czego?
Większa ciekawość tego, co jest w okolicy miejsca, w którym przebywają. A w zależności od tego, jaka to jest osoba, to czasami jest to historia, czasami jest to kuchnia, a czasami to są aspekty społeczne, codziennego życia. Także ludzie są coraz bardziej ciekawi. Kiedyś przyjeżdżało się na tydzień czasu, tydzień czasu się siedziało w jednym miejscu, ewentualnie człowiek wyszedł na chwilę po prostu w najbliższej okolicy. A w tej chwili ludzie traktują miejsca jako często bazy wypadowe do zwiedzania najbliższej okolicy. Także zmieniła się nasza struktura też jakby potrzeb. A wracając do...
Stosunek do przewodników, przepraszam, też się zmienił. Też chętniej bierzemy przewodnika, który zna teren, który zna historię, który wie, co tutaj się dzieje, żeby nam o tym opowiedział.
I no tak. Coraz więcej jest, to myślę, że potwierdzi to, co chcę powiedzieć, mianowicie, czyli że jest taka jest zwiększona świadomość, mianowicie coraz więcej jest zamówień dla grup pięcioosobowych, sześcioosobowych, czyli zbiera się, przyjeżdżają znajomi i chcą po prostu efektywnie spędzić czas. Przyjeżdżają na przykład znajomi na wieczór panieński, kawalerski, też często wynajmują przewodników na przykład. Także to na przykład jeszcze pięć dziesięć lat temu nie było do pomyślenia. W, nawet w okresie dzieje się to letnim, czyli bo najczęściej grupy, można powiedzieć, są przed sezonem takim stricte i po sezonie. Natomiast to też zauważyli, zauważyliśmy po prostu jako przewodnicy, że ten sezon jest zupełnie inaczej wypełniony.
A jak się pani podobają tegoroczne pamiątki z Warmii i Mazur? Rozstrzygnięto właśnie konkurs.
Mm, Uważam, że każdy rok przynosi coś nowego. Mam tę przyjemność, czy miałam tę przyjemność, bo w, w tym roku nie, ale w poprzednich latach zasiadać w komisji oceniającej. Więc z roku na rok mm, pamiątki były coraz bardziej świadome i pokazujące to naprawdę clue, kulturę, dobro naszego regionu i to cieszy.
Ja tylko przypomnę, że jest zestaw z konikiem, kubiek, kubek magnesy i breloczek, jest ręcznik jeziora Warmii i Mazur, jest zestaw grzybiarza z kapelusikiem z napisem z kulturą do lasu, są świeczki w kształcie łódek, komplet biżuterii, przewrót kopernikański.
Mhm.
To są te, które zostały wyróżnione. Rzeczywiście są to takie pamiątki na miarę regionu?
Zawsze jest niedosyt moim zdaniem i całe szczęście, bo chciałoby się jeszcze więcej i żeby było to bardziej jeszcze, że ten regionalizm był podkreślany. Dla mnie zawsze najważniejsze przy pamiątce nie sam konkurs jest istotny, tylko dostępność tych pamiątek. I na całe szczęście są miejsca również w Olsztynie, gdzie te pamiątki można dostać. Powstają zresztą manufaktury, których można nie tylko na przykład kupić, ale również zobaczyć, jak się wytwarza poszczególne rzeczy. No i to cieszy, czyli ta świadomość również nas, mieszkańców, nie tylko turystów przyjeżdżających.
Jeżeli chcą Państwo, jeżeli są Państwo ciekawi, jak wyglądają te pamiątki, albo chcą Państwo zobaczyć naszą rozmowę w formie wideo, to zapraszam na naszą stronę radio olsztyn kropka p l. Bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Justyna Szostek, dyrektor Biura Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej i przewodnik turystyczny, była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zachęcam do odkrywania Warmii i Mazur.